Dzień dobry, moi drodzy. E, Na tych zajęciach poznamy, czym jest funkcja i w takim wypadku e, zaczynamy. E, zadeklarujmy sobie funkcję. Funkcję nazwę X X X. E, ona nie będzie przyjmowała argumentów i w takim wypadku będzie musiała tylko wyświetlać print hey. Hey, ok, odpalmy ten kod. Widzimy, że nic się nie dzieje. Funkcja jest zdefiniowana, to znaczy, że muszę ją wywołać. W takim wypadku, jak wywołać funkcję? A, to jest nazwa funkcji i w takim wypadku robię nazwę, okrągłe nawiasy i teraz funkcja jest wywoływana. Ta logika może być używana wielokrotnie, więc mogę tu paręnaście, paręnaście razy wywołać tą funkcję. Hej, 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 hej. A jak byłbym mądrzejszy, to zrobiłbym for i in e, podkreślenie for i in e, range dziesięć razy. Chciałbym wywołać tą funkcję, czyli dziesięć razy wywołuję funkcję hey. Ok. E, no dobrze, ale ja chciałbym, żeby ta, już teraz będziemy zwracać uwagę na to, jak piszemy, to w takim wypadku napiszę parę rzeczy tutaj, że funkcja coś zwraca. I co to zwraca, że funkcja coś zwraca? W tym wypadku funkcja nic nie zwraca. To, że coś i to bar- <clears throat> i to jest bardzo confusing, to co wyświetla się w konsoli nie jest, nie zwraca nam nic, tak, do programu. Za chwilę napiszemy funkcję, która coś zwraca. W takim wypadku odpalmy ten kod, on wciąż działa, ale to napisanie tutaj, że funkcja nic nie zwraca, jest dla nas dużym, e, dużym plusem, jako że pokazujemy e, innym i czytelność kodu się poprawia, a czytelność kodu jest bardzo ważna, więc jak ktoś wejdzie i zobaczy nasz program, to w tak i najedzie, to widzimy, że funkcja zwraca nic, czyli zwraca none. Ok, teraz napiszmy w takim razie jakiś argument. Argument i tu też już będę chciał pisać to ładnie, czyli mogę napisać imię i teraz zróbmy sobie formatowanie F. Funkcja nadal nic nie zwraca, ale teraz przyjmuje argument, imię. Co to znaczy, że przyjmuje argument? Jak odpalę ten kod, to widzimy, że e, brakuje nam argumentu pod tytułem imię. Dlaczego? W tym nawiasie na przykład mogę napisać Alex. Alex.
I teraz paręnaście razy wyświetliło nam się Alex. Ok. Czasem używam słowa zamiennie zwracać, chociaż nie powinienem tego robić, że coś, że zwracać punkt, zwracać, jeśli coś jest wyświetlane w terminalu. Polski język jest taki piękny, tak? Returnuje. Teraz poznamy, kiedy funkcja coś naprawdę zwraca. W takim wypadku na przykład zróbmy funkcję, która faktycznie coś zwraca. I poprawmy jeszcze, zanim to zwrócimy, czytelność naszego kodu. Imię jest jakim typem wartości? S T R, czyli wartością tekstową. Ok, to sobie skasuję, tak? Tu jest pięknie zadeklarowana funkcja, która nas wita. Teraz funkcja, która coś zwraca. Def, dodawanie, dodawanie, dodawanie i w takim wypadku e, zróbmy dodawanie dwóch liczb, czyli e, zmiennoprzecinkowych, float i w takim razie zrobimy sobie float. Ok, funkcja będzie zwracała nam float, czyli będę dodawał wartość, może dodać wartość zmiennoprzecinkową, zmiennoprzecinkową i będzie zwracała wartość zmiennoprzecinkową. Jeśli funkcja coś zwraca, to używamy return, czyli return w takim razie tu będzie a plus b. Wykonałem jakieś obliczenia i funkcja zwraca jakąś wartość. Może zwracać też true, stringa, boolowską, w zależności od tego, czego będziemy potrzebować. Ok, mam w takim razie dodawanie. No i co? I w takim wypadku e, mogę do wartości x dodawanie przyjmuję teraz argumenty, to są te wartości, czyli funkcja przyjmuje dwa argumenty, jeden kropka jeden jeden i sto. Nie mamy błędu, nie widzimy nas na konsoli, wbrew pozorom rzadko kiedy widzimy, my dużo, my często wyświetlamy rzeczy w konsoli, jako że się uczymy, ale większość operacji w programowaniu nie jest wyświetlana w konsoli. Teraz ta wartość przechowuje dodawanie tych dwóch liczb. Mogę to oczywiście pokazać, print i w takim razie x. I o wiele częściej będziemy pisać i staramy się, nie staramy się napisać zamiast return print a plus b, jako że um, zazwyczaj, zaufajcie mi, funkcje zwracają wartości, a nie printują wartości, więc printa, zachowajmy sobie printa, to cały zapis na dole możemy sobie skrócić i w takim wypadku wywołać moją funkcję w princie. Print, dodawanie, dodawanie e, i dla wartości takiej, tak, i weźmy sobie e, takiej. Tak, widzimy, że wywołałem tą funkcję w drugiej funkcji, czyli print jest tak naprawdę funkcją, czyli to, co my tu zrobiliśmy, czyli zwróci czyta, e, nawiasy klamrowe, wiadomo, o czytanie, co jest najbardziej, e, najbardziej w środku, nawias, który jest najbardziej w środku, jest wykonywany pierwszy, czyli przyjmuję w takim razie jakieś wartości, tak, i e, wykonuje, ta funkcja zwraca mi wynik, czyli zwraca mi wynik dodawania i print wyświetla ją na konsoli. Ok. No dobrze, moi drodzy, e, tyle wprowadzenia. No i co? Pamiętacie pewnie kalkulator brył i kalkulator figur płaskich. To napiszmy sobie teraz malutki kodzik na początku, e, który będzie na przykład pole powierzchni kwadratu. Def, def e, pole powierzchni kwadratu, kwad, e, kwadratu, kwadratu. Ok, kwadrat przyjmuje jedną liczbę. Będzie, mogą być wartości zwracane zmiennoprzecinkowe. Zgadzamy się raczej z tym. I będzie returnowało co? A podniesione do kwadratu, pole powierzchni kwadratu. Zróbmy w takim razie def i w takim razie co dalej zrobimy? Pole powierzchni prostokąta. Prostokąta. Już chyba wiecie, do czego to będzie zmierzało, tak? Jaka będzie następna praca domowa większa. A, i tu będzie w takim razie float. I to będzie zwracało wartość float i w takim razie return a razy a, a razy b. Pamiętamy, moi drodzy, że kod jest czytany od góry do dołu, czyli zanim wywołam funkcję, ok, to muszę je zadeklarować, czyli zawsze przed wywołaniem funkcji deklarujemy funkcję. No dobra, w takim wypadku e, zróbmy to, co kiedyś robiliście, while true, tak, e, już bez printów. E, jeśli użytko przyjmujemy jakiegoś inputa od użytkownika, input i teraz co? E, teraz, e, teraz e, będziemy sobie robili ify. Jeśli input równa się e, wartości na przykład e, a, e, to w takim razie wyjdziemy z pętli. Elif, jeśli input będzie równy na przykład wartości a, zmieńmy to na lower. Lower oznacza, że może czy użytkownik wprowadzi dużą czy małą literę i tak będzie dla niego ok w wyborze.
Ok. No i co? No i w takim wypadku do kwadratu będzie potrzebowa-, będziemy potrzebować wartości floatowej, czyli robimy sobie, że a to będzie float, powinien być przyjęty, czyli formatuję to na float. I w takim wypadku robię co? Input. Input konwertuję i będę prosił o podanie wartości a. No i teraz wyświetlę print f. Napiszę dłuższą wersję w tym, a drugą krótszą. Wynik, wynik funkcji, wynik funkcji, tak, żeby, jako że to jest wyjaśnienie, pole powierzchni kwadratu, pole powierzchni kwadratu i w takim wypadku pole powierzchni kwadratu e, będzie przyjmowało jeden argument, czyli przyjmie wartość a. Wyświetlmy to print i w takim wypadku f, e, pole powierzchni kwadratu będzie się równało co wynik funkcji. Wynik funkcji. Widzimy, czeka na a i ja wprowadzę sobie, że a wynosi na przykład dziesięć. Widzimy, że pole powierzchni kwadratu wynosi sto. Zakończ mój program. Ok, napiszmy ten kod trochę ładniejszy i w takim wypadku i w takim wypadku input, obie wersje zachowamy. Input dla wartości b i tu będę przyjmował dwie wartości, czyli będę przyjmował tak wartość A i będę przyjmował wartość B. Obie wartości powinny być floatami. Ok, i chciałem to ukrócić. Pokazywałem, że można wywołać funkcję bezpośrednio w princie. I w takim wypadku a, tu będzie pole powierzchni prostokąta i nie będzie wyniku funkcji, tylko od razu wywołamy sobie tą funkcję w tym miejscu. No i on przyjmu-, ona przyjmuje dwa argumenty, A i B. Odpalmy sobie B i w takim wypadku wartość A to będzie cztery, wartość B pięć, pole prostokąta wyszło nam dwadzieścia. Dlaczego nie chcę tu robić printa? Eee, żebyście robili printa. Eee, dlatego, że e, później nie uczycie się tego, że ta funkcja coś zwraca, tak? Ona zwraca wynik. Więc e, bardzo proszę zrobić to z returnem, jak działa dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich funkcji, które piszą programiści, czyli funkcje coś zwracają. Rzadko kiedy coś wyświetlają, raczej coś zwracają. Do wyświetlania macie printa.
Ok. E, zobaczmy, że nasz kod wygląda nadal brzydko, a ja chciałbym sobie to ułatwić zadanie i napisałbym sobie oddzielny e, plik pod tytułem funkcje albo a, figury płaskie. Figury, figury płaskie kropka p y. Proszę nie używać polskich znaków. Figury płaskie. I teraz zobaczcie, to zaimportuję sobie do drugiego pliku i ja sobie zaimportuję w tym wypadku import figury płaskie. I teraz figury płaskie są przechowywane w oddzielnym pliku, czyli z figur płaskich pobieram pole kwadratu, figur płaskich pobieram pole prostokąta. Czyli nie tylko mamy już wyseparowaną logikę, tak? Na razie e, nasze funkcje są bardzo proste, ale funkcje, uwierzcie mi, wcale nie muszą być proste i często będziecie pisać funkcje w funkcji i funkcje w funkcji w funkcji i, albo używać parę funkcji w jednej funkcji. Zanim to zwróci, możemy potraktować, że funkcja to takie czarne, magiczne pudełko, które dajemy jakieś zmienne jakie argum- jako argumenty i ona zwraca nam jakąś wartość. Czyli podsumujmy nasze, to, czego się dowiedzieliśmy. Po pierwsze, nauczyliśmy się pisać ładnie, czyli określamy, jakie typy zmiennych argumentów przyjmuje nasza funkcja oraz co funkcja będzie zwracać. Druga rzecz, dowiedzieliśmy się, że to jest definiowanie funkcji, wywoływanie funkcji, jest to nazwa funkcji i nawias okrągły. A jeśli funkcja przyjmuje argumenty, wprowadzamy zmienne, jeśli nie przyjmuje argumentów, to w takim razie, to w takim razie a, jeśli funkcja nie przyjmuje argumentów, no to po prostu tu nic nie występuje. A jak coś funkcja zwraca, czyli występuje magiczne słowo return, to znaczy, że tą wartość można przypisać do jakiegoś wyniku i ta funkcja może zwracać listę, kropkę, floata, stringa, wszystkie zmienne, które poznaliście do tej chwili. Czasami możemy sobie ułatwić w takim wypadku, że ułatwić sobie zadanie i wywołać funkcję bezpośrednio w princie, tak jak w tym przypadku, w tym zadaniu, ale pamiętamy, że ta funkcja nadal zwraca wartość, tak? Ona wciąż zwróciła wartość, ona nie została przypisana, ona została zwrócona do printa. No i ostatnia rzecz, kolejna rzecz, która poprawia nam czytelność kodu. Robimy sobie powoli już podział na pliki, czyli funkcję deklarujemy sobie gdzieś indziej, a main jest to główne miejsce działania naszego programu, czyli tu działa główny program i tu nie chcemy mieć burdelu na kółkach, więc definicję funkcji wywalamy do innego pliku, importujemy sobie figury płaskie, tak, i w takim wypadku robimy figury płaskie i tą logikę, którą my napisaliśmy.
E, no dobrze, już jest szesnaście minut, już dalej się nie będę rozwodził, będę się rozwodził w przyszłych e, e, nagraniach. Ja Wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, hej hej!